No i zagrajmy jeszcze raz tutaj <clears throat> czarnoksiężnikiem. Zobaczymy, tutaj jest <clears throat> do wykonania zadanie, tak? Zagraj 3 razy. Ok, no zagramy 3 razy. Tu nic nie pasuje, nic nie pasuje normalnie. Odrzucam całą rękę. Odrzucimy. No a jest tam coś tam lepiej, coś lepiej, no. Coś lepiej, no ale zobaczymy, co tu będzie z tego. Okej, no dobra, zagrajmy tutaj duszownika może na wstępie. Wtasuje nam tutaj. Zagrajmy może jeszcze raz. Niech tam wtasuje. Okej. Przy dobieraniu, jak się ułoży dobrze, no to 2 do zdrówka doda, <laughs> tak? 2 do zdrówka. No dobrze, zostawmy się prowokacją może. Szkoda, dobra. Na chwilę obecną nie będziemy rzucać tej karty. Nie będziemy odrzucać. Mamy tutaj demonów, więc tutaj możemy dać tu, <clears throat> tak jak widzicie, 3 do ataku, tak, i kradzież życia jeszcze. O, duszownik zaczął działać, tak, zaczął działać. No to dajmy tutaj demonowi. Może temu prowokacji, tak? Niech tam się martwi przeciwnik. Ale to było tylko na jedną turę, tak? Na jedną turę. W zasadzie obojętnie komu można było dać. Obojętnie komu.
A ma wrzutka. Ajajajajajajaj, kradzież życia. No tak, no tak. Co tu robić? <laughs> Ajajajajaj. No zrywu nie ma sensu, nie ma sensu. Ajajaj. O najniższym koszcie. No dobrze, chyba da. Zrobimy w ten sposób. Teraz odrzucimy tą 4 może. Okej. Ci dostali troszeczkę, więc tutaj możemy poatakować, że tak powiem, tak? Pamiętajmy, że tu ma kradzież życia. No ale mamy prowokację, tak? Więc tutaj musi jechać na prowokację. Wyciszył, wyciszył. A, no świetnie, świetnie tutaj poleciał. Wie co robi, wie co robi. Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Co tu, gdzie tu dziadek startuje? <laughs> Gdzie tu dziadek startuje? Nie ma szans. Nie ma szans normalnie. Nie ma komu zadać. Swojemu zadać? <laughs> Żartuję. To był żart. Zaczekajmy, zaczekajmy, aż coś wystawi.
Uwolnić spaczenie!
No. I leci, i leci. No dobrze, tutaj do zdrówka troszkę daliśmy, tak?
Lubię, jak
No teraz zróbmy to może. Ten nam się zmniejszył już na 2, tak? Damy demonowi 3.
Skakuj w młyn.
No pewnie, że tak. No i rzućmy tego gościa. 8. Rzućmy. No i musimy czekać teraz, tak? Można było zaatakować tym gościem tego. No ale dobra. Poeksperymentujemy troszkę. Tutaj nic złego się nie stanie, tak? Nic złego się nie stanie. Tutaj gram dla wykonania zadania, a nie do tego, żeby No dobra. Zagrajmy tutaj może w ten sposób. I do zdrówka damy. No okej, no lećmy tutaj w twarz może. Zawsze to mniej. Zawsze to mniej.
Płacisz za moją dyskrecję. Ach, nieszczęsny czarnoksiężnik.
No, został mu jeden kryształ many, co jest w stanie rzucić. Za jeden. Za zero nawet. O, podwójne obrażenia. Kradzież życia. No. Szok normalnie. Normalnie szok. Pięknie to zrobił. Pięknie. Mamy zryw, nie wiem. No dajmy ten zryw. Ale musieliśmy odrzucić. Dajmy prowokację może. Dajmy sąsiednim. Tutaj chyba polećmy na tego 4.
Postaraj się nie zostać w tyle.
<clears throat> I wrzutek. No zobaczymy, co tutaj przeciwnik wymyśli, tak? <clears throat> Co wymyśli.
Zaczynam się niecierpliwić.
Mówi, że zaczyna się niecierpliwić. O, no pięknie, pięknie. O, na razie tutaj lećmy, nie przyjmujmy jeszcze obrażeń. Czy do... Na razie chyba nie. Moglibyśmy jakąś kartę dobrać, no ale dobra, no. 19 mamy. Ja wiem, co on tutaj nakombinuje. <laughs> Ktoś to gra taką talią, no to wie pewnie. Rzadko gram. Rzadko. Oczywiście mam ją w swojej talii. O, i kradzież życia. I tutaj leci. Zobaczcie. O, i kradzież życia. No ale przyjmie też 6, tak? Nakradł, ale przyjął też. No dobrze, to tutaj zagrajmy taką kartę, no i kończymy, tak? Akurat nam pasuje. Można powiedzieć tutaj podręcznikowe zagranie było, tak? Akurat wszystko pięknie się ułożyło, jak z podręcznika. No dobra. Mamy jakieś zwycięstwo, zdobył tutaj <laughs> księciunio.